Poznań. Zapraszamy panowie za miejsce trzecie. Za chwileczkę zapraszamy na podium. Miejsce drugie Maciej Wachowiak, Patryk Kulczyński, Mateusz Ostrowski, Piotr Porysek, U K S Błyskawica. I miejsce pierwsze, nie gościnni w tym wypadku gospodarze, ale jak mogłoby być inaczej, memoriałowy bieg juniorów młodszych. Bartosz Wolańczyk, Szymon Pawłowski, Damian Prędki, Jarosław Szczepski, U K S Pamiątkowo. Pani Maryla Kulczak, bardzo pilnie proszona. Jeden z tych, który pływał pod okiem Andrzeja Kulczaka, Rysiu Oborski. Bardzo serdecznie proszę, zmieniamy troszeczkę zasadę. Teraz jeden z tych, który poznał bardzo blisko pana Andrzeja Kulczaka. Rysiu, bardzo cię proszę, tak? Pan Zbigniew Szczot, honorowy prezes klubu Poznania. Rysiu, zapraszamy. Do, ja bym prosił, w wyjątkowej roli będziesz. Zawsze przyjmowałeś medale, teraz będziesz je wydawał. I przedawał, rozdawał, ściskał dłonie. I wice starosta powiatu szamotulskiego, pan Józef Kwaśniewicz. Jeszcze raz od miejsca trzeciego. Jakub Grobelny, Wojciech Szymaniak, Patryk Grzelka, Marcin Dziurla, Klub Sportowy A Z S A W F Poznań. Brawa! Maciej Wachowiak, Patryk Kulczyński, Mateusz Ostrowski, Piotr Porysek, U K S Błyskawica, miejsce drugie. I miejsce trzecie Bartosz Wolańczyk, Jarosław Szczepski, Damian Prędki, Szymon Pawłowski, U K S Pamiątkowo, podopieczni tego pana Piotra Olszewskiego. Brawa, brawa i fanfary.